Witam na kanale Gazetki i Promocje. Jeżeli trafiłeś tutaj, to najprawdopodobniej oznacza, że lubisz korzystać z promocji w ulubionych sklepach Polaków. Czy czujecie też to, co ja, że piękna i praktycznie urządzona kuchnia to smaczniejsze potrawy? To zapewne autosugestia, ale też wydaje mi się, że jeżeli mamy odpowiedni sprzęt, to bardziej staramy się przy kuchennych pracach, a co za tym idzie, efekt finalny jest bardziej smakowity. Lidl proponuje akcesoria kuchenne wykonane z bambusa. To coraz częściej stosowany materiał w naszych domach. Jest ładny, trwały i daje nieco poczucia egzotyki. Hitem Lidla w najbliższych dniach będzie zapewne składany stół z bambusowym blatem. Bambusowy asortyment jest jednak dużo bogatszy. Zachęcam do zwrócenia oczu w stronę pojemnika na herbatę. To gustowne bambusowe pudełko nadaje specyficzny klimat wykwintności codziennej degustacji herbaty. I zdecydowanie jest bardziej atrakcyjne niż zwykłe kartonowe pudełko na herbatę. Goście, którym zaproponujemy napój i damy do wyboru jeden z bardziej lub mniej egzotycznych smaków, będą niewątpliwie mile zaskoczeni takim sposobem podania. Szczególnie gdy do herbaty podamy na przykład pachnące dalekimi krajami owoce na bambusowej obrotowej tacy. Miłośnicy kucharzenia, którzy znają się na rzeczy, zachwyceni będą nożami typu santoku. Jest to nóż o charakterystycznym kształcie, który jest ulubionym narzędziem kreatywnych kucharzy. Noże santoku niejednokrotnie mają bardzo specyficzne wgłębienia nazywane granton. Zapobiegają one przyklejaniu się krojonych produktów. Skoro skierowaliśmy się w stronę Azji, należy podkreślić, że dostępny jest w obecnie w sporej wielkości powlekany ceramiką wok, nadający się również do kuchenek indukcyjnych. Na koniec powiem tylko, że w promocji są także zestawy pojemników plastikowych na żywność, które każdorazowo gdy się pojawią, to znikają z prędkością tasaka chińskiego mistrza kuchni. Życzę Wam więc udanych kuchennych eksperymentów oraz odnalezienia w ofercie Lidla swojego ulubionego gadżetu kuchennego, bo każdy przecież taki ma. Ja życzę Wam miłego dnia, wspaniałych posiłków i dobrej zabawy w kuchni. Do usłyszenia!